No chłopaki.
Smaku.
Jak żyjesz?
Fantastycznie. Po dobrym kopaniu i kiełbasce. Czuję się dobrze.
Przecież jakbyś wszystko sam wykopał.
Ale jama.
Jama, co się jej mówi wy?
Jakie patenty!
Life is great!
Zobaczcie okulary.
Jest haczyk.
Tutaj są półeczki.
Wieszaczek.
Wszystko, jest kucharz.
Wszystko jest.
Będzie dzisiaj dobre bolognese.
Jest druga półeczka. Tutaj jest moja koja.
A gdzie jest winko?
Gdzie ta koja, przy niej ten ja.
Będziemy sobie pili Grüner Veltliner.
Ro- dobry rocznik!
Dobry, bardzo dobry.
Jak świeżynki.
A? Zdrowie wszystkich widzów, pozdrawiamy. Za pół roku się pojawimy!
Opcja jest taka, że to jest było A B C lodowe, a teraz było A B C jamowe.
<laughs> Ja mam, dokładnie.
Jamowe.
Survival, jak przetrwać w kamienistym terenie.
Dam wam na to dobrą receptę. Miejcie ze sobą przewodnika Grzegorza Bargiela.
Tak.
Naprawdę bardzo pomaga w tym, żeby przeżyć.
I ja chciałbym jeszcze coś powiedzieć. Grzegorz Bargiel is the best guide in the world.
<laughs> Okej.
Jak zimno! Jak zimno! No.
Odpalaj czołówkę.
Co?
Kręci się.
O! Zimno, zimno! Piździawa strasznie.
Zam, zamknij klapę i daj. Podsypam śniegiem. Dobrze, nie wychodzimy na razie, co?
Nie. Panowie, mam taki dezyderat, żeby napalić w piecu. O! Co wy na tak postawiony? A. Uuu. Nie wiem jak was, ale mnie ta zupka z deczko rozgrzała.
O, macie rację, że się... Jest plus trzy stopnie, wiecie?
Skąd wiesz? O, coś, coś miga tam.
Jest włączona kamerka.
Tak?
Kręcimy tutaj.
No co ty?
Kręcimy.
Chcesz... Tak, kurde, moja... Ledwo świeci. E... Chcesz tam plecaczki jakieś jeszcze?
No zaraz damy tutaj.
Trze, też sobie wyjmę ze swoich plecaczków swoje ciepłe.
Jeszcze nic nie będziesz potrzebował?
Nie. No to ładnie. Koniec.
Koło termosiku. Czapeczka. A nie, czapeczku się nie potrzeba, chociaż może się przyda.
Dobra, panowie. Potrzebujecie coś jeszcze ode mnie?
Myślisz, Grzesiek, że wyjmować sobie polar od razu?
Tak.
Tak będzie zimno?
Pewnie.
No to dobrze.
Wyciągaj wszystko. Zobacz.
A oprócz tego właśnie wiedziałem, że będę miał zdrowego dzieciaka! Kocham cię, malutka!
Ja też cię kocham, malutka.
Z taką bandą muszę tutaj, kurde, krejzoli siedzieć.
Krejzoli! Będą krejzoli! Grzegorz Bargiel is the best guide in the world!
Chyba to już nie będzie dobra reklama. Podstawowa zasada. Schowaj budka do śpiwora.
Ładujemy się do śpiworów.
A Smaku jeszcze będzie czytał sześciusetstronicową książkę, <laughs> którą taszczył na górę. <laughs>
I się będzie nudzić. Ale mamy jeszcze winko. Winko
Winko trzeba się napić chyba. Zaraz.
O, paluchy przymarzły.
No dzień dobry, chłopaki, jak tam się spało?
Dzień dobry, cześć i czołem. No miodzie tam Smakuś tylko dobierał trochę. Brylant chrapał. A mi się śnił śnieżny Yeti. O.
A tutaj legowisko. Zobaczmy, co tam za oknem słychać. O! Niezły lampion.
Dosyć taka pogoda, wam powiem.
Co?
Cały czas odpaliła się. Rozgrzała się.
Nagrzałeś się, przytuliłeś, to działa dobrze.
W śpiworku, no.
Ach. No właśnie. Tak, a teraz kawkę. Panie starszy, kawkę! I tu taki wjeżdża na tacy koleś. Dzień dobry panu, jak się z wąsem ładnie przyczesany. Ale było.
Zaraz będzie.
Ale tak, tak się spełniały życzenia, to moją misię tu poproszę.
Kawka.
I żona wsiada. Widzisz, jakby było fajnie. Ty, znowu zapomnisz nagrywania. Znowu zaczniemy opowiadać o tym, jak bardzo kochamy żony. I potem się skończy na tym, że one będą to wykorzystywać przeciwko nam.
Mhm. No stary. Robimy kawkę, nie?
Robimy, robimy.